Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztych, zapraszam was na piąty odcinek już Zagrajmy w Cywilizację pięć. Piąty odcinek, piąta cywilizacja. I dzisiaj będziemy powoli starali się zaatakować Ormuz. Mam nadzieję, że nam się to uda. Nie mamy też jakoś specjalnie wielkiej tej armii, ale byłoby naprawdę miło, gdyby się udało go podbić. Jakby się go udało podbić, wszyscy byliby szczęśliwi, a jak nas zmiażdżą jak psa, to będzie bardzo niefajnie. No ale cóż, będziemy próbować. W jakiś sposób na pewno kiedyś się go uda podbić, chociaż szczerze mówiąc nie jestem jakoś specjalnie nastawiony na to podbijanie, ale trochę jest tutaj nudnawo, ponieważ jesteśmy sami na kontynencie. Naprawdę tego nie przewidziałem. Myślałem, że będziemy... Kurde, mamy naprawdę... Ja mam często takiego pecha, że jak grałem kiedyś na mapie świat, to byłem sam jedyny w Ameryce Południowej. Nikogo nie było, ale była nuda straszna. Dopiero gdzieś pod koniec zaczęło się coś dziać, gdzie zacząłem wyprawy morskie i inne pierdoły. No ale ja bym chciał chociaż jednego pampra spotkać, ale nie chodzi mi tu o atak, a chodzi mi o zwyczajny handel, ponieważ jak widzicie bez tego handlu idzie tak dosyć opornie i topornie. No ale dobra, jak tutaj robotnicy już tu kopią, e, nasi włócznicy już tam powoli dojeżdżają. Jak widzicie, Hongkong się troszkę w armii wycwanił, sporo ma tą armię i mam nadzieję, że nie będzie on wrogo nastawiony do nas. Przynajmniej na początku, ale później to zobaczymy. Ja będę do niego wrogo nastawiony, na pewno. No ale dobra, wybierzmy produkcję w Warszawie. Do wyboru mamy wiele, wiele rzeczy. Ale co by tu wybrać? Parteon, Gildia Artystów, Gildię Pisarzy, Targowisko. Może targowisko, a może jednak jakiegoś wojownika. Ale chyba zostanę przy tym targowisku, bo hajs jednak e, musi się zgadzać. No i dobrze. Na razie jednostka bez rozkazów, ale rozkaz będzie taki, że zobaczcie, będziemy atakować Ormuz. Z tego miejsca mamy dobry, e, dobry jak gdyby, dobre miejsce do ataku. Oni niech przejdą tu, mam nadzieję, że stamtąd już będą mogli ostrzelać Ormuz, bo trochę byłoby przykro, jakby się nie udało. Wy w sumie najlepiej byście jak poszli tam, bo ja nie wiem, czy potem się to uda jakoś tam przetransportować. Was specjalnie pewnie chyba nie, no ale dobra. Na razie zostańmy w tej pozycji, w jakiej jesteśmy. Miasto ma piętnaście obrony. Hm. I generalnie tych łuczników wypadałoby już zniszczyć. Tylko czekam na naszych... W sumie... Jakbym zniszczył tych łuczników, to byłoby fajnie. Ale czy oni mi teraz nie uciekną? Jakby mi spierdzielili, to by było nieciekawie. Ale chciałbym, żeby... Wiecie co? Poczekam, ja poczekam. Przeczekamy jeszcze tę jedną turę. Mam, może, może dokończą tamtą plantację, bo ta plantacja dobrze była, jakby już tam była ukończona. Bez większych tam problemów. Że podbiłbym i bym zaraz dostał plus cztery bonusu za to, że tam ta plantacja się znajduje. Za towar luksusowy. Jednak jedwab to, uch, wiecie, podcierać się jedwabiem, czemu nie? Fajnie jest, nie? Poznań się powiększył, a ci, tak jak myślałem, spierdzielili jednak do tego cholernego Ormuzu. No nie fajnie, no tak nie miało być, no trudno.
Trudno. Ale zbudowali plantację, no to chociaż coś się udało zrobić. I zobaczcie, mamy zero, mamy aktualnie zero zadowolenia, ale to lepsze niż minus jeden. W Krakowie możemy teraz zdecydować, czy coś chcemy zbudować. Petrę, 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 może Petrę, może nie Petrę, a może jednak... A może by tak... Karawanę? Karawanę nie, karawanę w Warszawie. Eee, kaplicę, gildię pisarzy, Parteon, Petrę, Petrę, a może tą Petrę jednak. Co nadaje? Plus żywności na wszystkich polach pustyni obsługiwanych przez to miasto. No mamy aż jeden, no, dwa, trzy. Trzy pola pustyni, niewiele. Hmm, ale plus jeden na wszystkich. I plus jeden żywności. Hmm. No niekoniecznie to jest dobry wybór. Muszę pomyśleć. Poczekajcie, bo tutaj trzeba teraz ob- obadać, co warto kupić. Utrzymanie, Parteon. Może ten Parteon? A, co tam? Zbuduję se Parteon. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i co? Chce, chcieliście drogę? Chcieli drogę? Nie chcie, chcieli drogę i co kuź... Ja, gdzie ja mam ją zbudować teraz? Co? No ja się pytam grzecznie, bo żeście mnie teraz zostawili i co ja mam? Marnuję czas. Niech wam będzie, ale wypierdzielać mi stąd za przeproszenie, no bo jak ma być droga, no to... To musi być jakaś porządna, nie? Dobra, wy tu czekać, czekać grzecznie, czekać, zaraz rozpoczniemy zmasowany atak na Ormus. Albo nas zniszczą, albo my go zniszczymy. Ktoś. Ktoś w każdym bądź razie straci życie i poleje się krew. O, wydaje mi się, że to byłby dobry moment, żeby zaatakować. Tylko kuźwa, przejdę tymi tu. I teraz wiecie co? Zaatakujemy. Zaatakujemy. Spróbujemy, najwyżej się przegra i tyle. Olał. Atak. Raz. Dwa. I trzy. I cztery na Ormus. I teraz będziemy kombinowali, jak tutaj podejść naszymi włócznikami, bo na razie to nie mam pojęcia, jak nimi tam przejść. Najlepiej to było wodą, tylko że wodą może być, wiecie, może być nieciekawie. Może się udać podbić. Na razie, jak widzicie, nasza katapulta zadała, no takie, wiecie, dosyć mocno, dosyć mocno ekstremalną karę za wojowniczość. No, będziemy wojowniczy, wojowniczy na razie. Potem może troszkę przejdzie. No dostaniemy karę, wiadomo, że trochę dostaniemy kary. No ale wydaje mi się, że na razie musimy troszkę. Musimy troszkę tutaj się e, rozwijać, a oni mi troszkę przeszkadzają. Z Hongkongiem nie będę specjalnie wojował na razie. Później pewnie tak, no bo... Ale Ormus musimy zmiażdżyć. Ormus musimy zmiażdżyć.
Zdobędę to miasto. Zdobędę. No trudno się mówi. Kamieniami nas atakują na razie. Dobra, wiecie co, wy się tu leczcie. Wiem, że to leczenie i tak im specjalnie za wiele nie da. Kurde. Tak nie za bardzo jest jak. <laughs> Muszę od tamtej strony. Za cztery tury, no to wiecie, to mnie już, mnie już tu za cztery tury może nie być. Odsuniemy się nimi kawałek i tu się troszkę uleczymy. Mm. Plantacje zbudowali i zbudowali. No to pięknie, to budujcie teraz farmy. No zobaczymy, czy się uda ten Ormuz zdobyć. Może faktycznie nie był to najmądrzejszy ruch z mojej strony, ale sprawdzimy. Troszkę tutaj hajsu potrzebne jest, jak zawsze. O, no, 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 tutaj, te, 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 tu mamy żelazo, trzeba na to żelazo iść. Ktoś chodzi w średniowiecze. Na razie nikt w sumie nawet nie pamięta, że Ormuz istniał, nie? Mam nadzieję. Dobra, trochę nam tutaj po, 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 pokatowali nasze katapulty. Ktoś dostał awans. Na trudnym terenie. Jesteśmy w trudnym terenie, tak więc proszę cię bardzo. O, tam może przejść, no to super. I teraz przejdziesz w następnym ruchu? Tak, przejdą! Genialnie, o to chodziło. Bo generalnie to teraz trzeba tylko to miasto zdobyć. I będzie po sprawie. I będzie po sprawie. I będziemy mieli kolejne nowe miasto. Oczywiście nazwę zmienimy na bardziej taką polską nazwę, nie wiem. Hmm, ale na jaką? To jest dobre pytanie. Pomyślimy, pomyślimy. No, tutaj widać, chcą na Hama, na Hamas najbardziej syci ludzie. Widzicie? Dzięki właśnie tym ogrodom możemy się nazwać najbardziej sytymi. A tak to by się nie dało, bo nie, bo te ogrody naprawdę dają mnóstwo do żywności. W sumie chyba mogę już konnymi zdobyć ten teren. Mogę, tak więc zdobędziemy. Tak jest! Zaatakuj i zdobądź to miasto. Ormuz. Tak jest, mamy Ormuz.
Mam informacje, które mogą okazać się przydatne.
Zdobywasz sto siedem złota. Przyłącz miasto, oczywiście zdobywamy ekstremalną karę za to, no ale trudno się mówi. Mamy minus trzy popularności. Eee, radości, nie popularności. Ale możemy... Czy ja tam sięgnę? Kurde, dobrze było jakby sięgnęło to miasto aż tak tam daleko. Trochę w sumie jest daleko, nie? No, za bardzo na razie nie może, ale mam nadzieję, że w późniejszym czasie się uda w jakiś sposób. Ormuz. Ormuz musi budować sąd, ponieważ bez sądu nie będą mnie lubić. Widzicie, dostajemy za okupowanie i za to, że będzie jeszcze przez trzy tury stawiać nam opór. No niestety będziemy na minusie przez ten czas, ale później się to wszystko ureguluje. Tym bardziej, że na przykład gdzieś tutaj się zbuduje coś do radości. No dobrze, co my tutaj możemy jeszcze zbudować? Karawanseraj. Karawanseraj? Do czego ten karawanseraj? Większy zasięg, dwie sztuki złota przy połączeniu z inną cywilizacją. Tylko że to nie jest inna cywilizacja. Zrobimy karawanę i również do Hongkongu. Kurde, odsuniecie się panowie, bo jak nie, to ja ola, o, oleję tą waszą drogę i idę w piździelec, bo, bo mi tutaj troszkę przeszkadzacie, tak delikatnie rzecz mówiąc.
No, macie jeszcze chwilę czasu. Ja jeszcze wam pozwolę wam ewentualnie jeszcze myśleć. Dostaliśmy karę za wojowniczość i ta kara pewnie odbije się, jeżeli chodzi o stosunki z innymi cywilizacjami. No ale póki co nie widać żadnych cywilizacji dookoła. Tak więc nie wiem, czy warto się tym specjalnie przejmować. Wydaje mi się, że później pewnie tak, ale na razie. Na razie przy obecnym stanie. Dobra, dawaj to koloseum. Musimy to koloseum zbudować i trochę tutaj... <clears throat> trochę reperować tą radość, bo nie jest najlepsza. Zresztą od samego początku nie jest najlepsza, no ale co zrobicie? Nic nie zrobicie. Takie nam się trafiło nieciekawe kontynentalne jajco i musimy na tym kontynencie póki co siedzieć, a potem będziemy gdzieś tam próbować się bić z innymi cywilizacjami. Zacząłbym od tej naj, naj, najsłabszej, <laughs> a potem będziemy walczyć z innymi. Mm, dobra, e, idźcie żelazo w końcu, bo to żelazo jest tutaj potrzebne. Troszkę jednostki sobie poulepszamy. Wy tutaj proszę. A czy tam się ktoś ruszył, żebym ja mógł przejść? Oczywiście, że się specjalnie nie ruszyli. No ale dobra, przejdę tu, zbuduję drogę. Może, może potem się uda gdzieś tam zbudować drogę. Może, bo oczywiście ktoś mi tam zaraz może wleść. A bym nie chciał tego. Wolałbym, żebym w końcu tą drogę dokończył, bo nie chcę z Hongkongiem się wielce specjalnie użerać. Ja bym chciał go mieć jako przyjaciela. Niekoniecznie sojusznika, ale chociaż przyjaciela. Budujcie drogę, wreszcie można zbudować tę drogę. No teraz to mi się odsunęli, nie? Ech, oni wszystko na złość. Wszystko na złość, żeby tylko mi się ten nie ten. Ech, no dobra. Następna turę poproszę. No i cóż, co, co, co my tu jeszcze mamy? Na razie nic specjalnego się nie dzieje. O, Poznań zbuduje nam. Eee, o, proszę pięknie, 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 pięknie się dzieje. I budujemy rycerstwo. Czy rycerstwo warto zbudować, czy też może nie? Na pewno warto do Notre Dame na razie się prze, prze, przelecieć. <laughs> No, przelecieć. Bo Notre Dame daje nam plus dziesięć do zadowolenia, a to już jest spory zastrzyk. Stworzymy szlak handlowy do Hongkongu. Powinniśmy dostać aż, aż plus sześć, a tym bardziej, że będzie tutaj droga, to będzie dosyć szybko zapierdzielało. Teraz budujemy Chichen Itza, nie w Poznaniu, w Warszawie chciałem Chichen Itza zbudować, Chichen Itza, a w Poznaniu zbudujemy targowisko, żeby tego hajsu było jeszcze więcej. Jak widzicie, nasza cywilizacja powoli staje na równe nogi, no ale mówię, handel by się przydał, dlatego też będziemy tutaj jakoś patrzeć, żeby... O, patrzcie, jest średniowieczna jednostka morska, no to zaraz jak y, przejdziemy z Notre Dame, to dojdzie, pójdziemy do jednostki morskiej, tak, do Galeasa pójdziemy, żeby ten Galeas można w końcu jakoś poodsłaniać trochę tej mapy, poznajdować jakieś inne terytoria, bo póki co to jesteśmy biedni na tym naszym biednym, malutkim kontynenciku, takim słodziutkim, malutkim, takim w sumie jak, nie wiem, jak schabowy wygląda ten nasz <laughs> kontynent.
<laughs> No tak trochę może. Nieciekawie w każdym bądź razie. Dobra, następną turę poproszę. No i cóż, na razie niech te jednostki sobie tutaj stacjonują na Ormuzie. Będzie tutaj nasz taki przylądek. E, niestety nie mamy aktualnie w Ormuzie żadnych... Nie mamy w Ormuzie żadnego chłopa. No i nawet nie, nadal nie sięgamy, jeżeli chodzi tutaj. Ale wydaje mi się, gdy, że gdy nasz Ormuz się powiększy troszkę, to tego chłopa, to ten zasięg uzyskamy odpowiedni. Bo nie mamy nigdzie indziej tutaj pereł, a tam tylko perły są i te perły by się nam przydały. Dobra, i w końcu się udało. Zbudowaliśmy dla niego drogę. Nadal chcą tą drogę i chcą jeszcze wielkiego pisarza. Dobra, zróbmy na razie drogę. Potem będziemy się z pisarzem martwić. Mm, następną turę. I coś się tu specjalnie na razie nic ciekawego nie dzieje. No ale tak to wygląda. Powolutku musimy się e, rozbudowywać. Wydaje mi się, że tutaj przy tym, na tym szlaku bym mógł zbudować jeszcze jedno miasto i chyba tak, tak, że tak, tak, tak zrobię. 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 No tak, tak zrobię. Tak zrobię. Mm, nie wiem gdzie, ale gdzieś tak zrobię. E, tutaj wszystko ładnie. No trzeba te, trzeba oczywiście te wszystkie pola poulepszać, bo to się później przydaje. Mamy więcej żywności i wszystkiego. O, tutaj zobaczcie, jeszcze jedno zostaje, ale to zaraz jak ci zbudują, pójdą ulepszyć, żeby, żeby nie było takie puste. pięćset pięćdziesiąt osiem, jesteśmy do przodu. Droga do Hongkongu. Bardzo się Hongkong na pewno ucieszył. No nie zostaliśmy sojusznikami, ale zostaliśmy na pewno przyjaciółmi. Gdańsk się powiększył, Poznań się powiększył, a my nadal nie jesteśmy na minusie. Tak, jesteśmy na zero, co prawda, ale Chicken Itza zaraz nam tam da plus cztery. Tak więc bardzo, bardzo ładnie. Eee, Wrocław, co tam we Wrocławiu się dzieje? Nic specjalnego się nie dzieje. Łódź. W Łodzi jakąś łódź by się przydało, tak? Łódź w Łodzi. Statek towarowy nie, robotników, kuter, trikierjemy to tam nie, bo na razie to tam specjalnie nie potrzebuję tego. Hmm. Tak, tak jak mówię, zbudujemy sobie kuter i będziemy tutaj te e, ryby mm, poławiać. Bo to wiadomo, że te ryby dadzą nam spory zastrzyk żywności. No dosyć, dosyć takie logiczne, nie? Ryby, żywność. Kojarzy się z żarciem. No niech to szlag! Ukradli! Ale będę hajs chociaż miał za to, no bo ale to przykre, no. No kurde, tyle myślałem, że się uda. Jest wielki inżynier, bardzo się cieszę. Miasto jeszcze stało się religijne, Boże, jak się dobrze idzie. Tylko niestety ukradli nam Parteon. No ale już trudno się mówi, ukradli par pan Parteon, no trudno. No to teraz my zrobimy za to osadników.
W Krakowie po raz kolejny. Kraków będzie taka produkcja osadników generalnie. A my mamy wielkiego inżyniera, którego możemy wykorzystać albo do zwiększenia stałego produkcji i też chyba także tak zrobimy. Nie będziemy specjalnie się bawić w to, żeby go jakoś e, aktualnie wykorzystywać do budowy, e, do przyspieszenia budowy, bo tutaj nam to daje aż plus pięć do produkcji i sporą tą produkcję mamy generalnie. Tutaj proszę budować plantację. No i na razie musimy cały czas czekać. Czekamy i dojedziemy. Jak dojedziemy do katedry, to dojedziemy do, e, potem do Galeasa. Galesa. Galeasa. Galeasa, dobrze mówię, Galeasa. Tylko jeszcze przed nami osiem tur na odlewanie metalu i czternaście tur na fizykę. Dosyć długo i będziemy trochę pewnie na to czekać. Ale zrobimy sobie coś takiego. I proszę Państwa, mamy już plus osiem zadowolenia, no to teraz tym bardziej możemy inwestować w kolejne miasta. Mówiłem, że tam to się przydaje, Fakt, faktem się bardzo przydaje i jeszcze nawet bym wam powiedział, że możemy sobie zrobić dodatkową yy, karawanę i tą karawanę może nawet kupię. Chociaż nie wiem, czy warto kupować, może cyrk bardziej, zostawić ten hajs na razie, a karawanę się, karawana jest dosyć droga, tak więc karawany na razie nie kupujemy. Mm, wykorzystamy te pieniądze na coś, na coś innego lepszego. Zbudujmy sobie statek towarowy, nie. Statek towarowy nie. <coughs> Nie statek towarowy. Zbudujemy sobie akwedukt. Może akwedukt, a może tak by nie. Czemu by nie w sumie? Akwedukt, tylko że utrzymanie to kosztuje. A może młyn wodny? A, niech se mają młyn wodny, co im tam będę? Tylko miasta nad rzekami chyba mogą mieć młyn, młyn wodny, tak więc dlaczego by oni nie mieli tego młyna mieć? Mam nadzieję, że Chicken Itza mi nie zapierdzielą, bo trochę mi będzie smutno. A bardzo bym chciał. Ormuz się powiększył, genialnie. Może się uda już tam kupić to pole. No kurde, dlaczego akurat taki kawałeczek? No wydaje mi się, że jeszcze się trochę powiększy, ale no to jest przykre. No ja bym już tam chciał te wydobywać. No Kraków jest troszkę większy, ale ja już bym chciał wydobywać te perełki, a one się nie chcą za choinę powiększyć. Ach, szkoda, szkoda. Ormuz się powiększył, ale nadal mnie z Ormuzu chyba nie lubią. No, pięć z liczby okupowanych miast, to zobaczcie, jaką my mamy teraz radość w państwie, ogromną. Jak widzicie, bardzo dobrze nam aktualnie idzie. Dobra, tutaj coś trzeba zbudować. Tutaj też by się coś ich przydało, na przykład to chociażby. W Gdańsku nic specjalnie się nie dzieje, bo Gdańsk jest świeżym, malutkim miasteczkiem, a Warszawa nagina ten cud świata i mam nadzieję, że go... O, ci już mają, jak widzicie, jednostkę pikinierów, a my generalnie też powinniśmy mieć pikinierów. Mamy pikinierów, dlaczego? Trzeba poulepszać, kurde. Zapomniałem o tym, że mamy przecież jednostki do ulepszenia. Zobaczcie, tego mamy knechtów, czy tam innych rycerzy. Tutaj mamy przecież do ulepszenia. Czy tych mogę? Tych na razie jeszcze nie mogę. No na kuszników jeszcze nie są. Ale zobaczcie, że mamy już pikinierów, pierwszych pikinierów. Też nadal jednostki nie są najwytrwalsze, ale już dosyć przyjazne w ataku. Hm, przyjazne w ataku. No wiecie, o co chodzi. Generalnie chodzi o to, że po prostu dupcymy lepiej.
<laughs> Ups, nie. Nie, no wiecie, dobra, nieważne. E, czekamy na tych osadników, tak? Mm, tak, kuter się zrobił. Tu mamy najbliżej ryby. E, pyk. Teraz tutaj faremkę. Co? Co wy chcecie? A, bo wyście już zbudowali. No to ładnie, panowie, ładnie, ładnie. Nie myślałem, że takie was Spyde Gonzalesy. Tak jest, tutaj też coś zbudujemy. Knechci będą na razie tylko tak troszkę pobieżnie strzegli naszych granic. E, w Łodzi, co teraz? Znowu mam coś wymyślać do budowania. No dobra, bibliotekę, tak jest. Oj, ta bibliotekę trzeba teraz, tą bibliotekę. E, I w ogóle biblioteki to by się w ogóle we wszystkich miastach przydały, żeby trochę nadgonić tej nauki, bo zapewne niedługo otrzymamy wiadomość, że ktoś wszedł do renesansu. A to by była przykra wiadomość. Dla nas na pewno przykra. Lord Kazimierz. No, król powinno być, ale niech na razie będzie lord. Mm, Okej, proszę bardzo. Karawanseraj, tak jest, nadal jedziemy do Hongkongu. Będziemy Hongkong tak trochę gnębić, aż Hongkong stanie się katolicki, bo szlak handlowy również dostarcza troszkę religii w pewien sposób. Ormuz póki co nie ma jakiegoś połączenia z naszymi miastami, to też jest dosyć neutralny. Niech tu sobie siedzą, to będzie taki przylądek. Ta armia już tam zostanie i będzie tam się kampić, na razie. Na czas taki nieokreślony zapewne. Będzie taki przylądek, bo czuję, że z tamtej strony może być też jakiś e, kontynent, tak więc lepiej mieć jakąś ochronę przy tym Ormuzie. Odlewanie metalu. Jeszcze cztery tury nam zostały. Gdańsk prosi o bawełnę, przecież mamy bawełnę, mamy plantację. Gdańsk powinien już się z tego powodu cieszyć. Eee, co tu? Krowy, krowy, no oczywiście. Łapać te krowy, bo jak uciekną? Tu mamy kamień. Tu zbudujemy sobie e, następne miasto. Tak jest. Takie trochę przy górze, co prawda, na równinach, na wzgórzu, na równinach, ale będziemy mogli przynajmniej zbudować Machu Picchu. Przynajmniej e, mam taką nadzieję, że uda nam się to zrobić. We Wrocławiu, co się stało we Wrocławiu? We Wrocławiu się zbudował młyn wodny, a my teraz możemy wybrać coś lepszego dla naszego Wrocławia. No, ja bym strzelców rydwanowych zbrojnych bym zbudował, bo przecież musimy też jakąś armię mieć. Niech Wrocław na razie skupi się na budowie zbrojnych. Poznań natomiast będzie zaraz budował karawanę. No, żeby po prostu mieć jeszcze więcej hajsu. No przynajmniej ten Hongkong przyda się do... Do oczywiście tutaj do y, trochę ekspienia złota. Ale później pewnie niespecjalnie będzie potrzebny. Kraków. Kraków zbudował mi osadników. Bardzo się z tego powodu cieszę. No tak, tak, no tak, na pewno tutaj. No to takie głupie miejsce, że szok. No tutaj pewnie też inteligentne nie jest, ale nawet nie wiem, czy będzie się dało tu zbudować miasto. Cztery od innego. Tutaj chyba się nie da nawet miasta zbudować, tak więc jest trochę przykro. <clears throat> A może tu się uda?
Sprawdzimy. Jak tu, jak tu się nie uda, to tu spróbujemy. Może się coś uda. Może gdzieś się uda ogarnąć. Dobra, zbuduję tą gildię pisarzy, co prawda jest dwa w utrzymaniu, a może Wielki Mur? A zbuduję sobie Wielki Mur. Niech Kraków też trochę w cuda się bawi. Zbudujemy im tartak, żeby mieli jeszcze więcej do produkcji. Odlewanie metalu zaraz będzie, ale jeszcze będziemy musieli przejść przez fizykę, trebusze i... nie. Odlewanie metalu. Łe, no to już zostanie tylko trzynaście tur do fizyki i będziemy mieli katedrę z Notre Dame.
Kiedy
Cudownie, mamy plus cztery, Chichen Itza tam na plus cztery dała, tak? Plus cztery do zadowolenia, ale oczywiście inne miasta się powiększyły, tak więc tego skoku tak specjalnie nie zauważyłem nawet. <coughs> No i jest chyba pięknie. No tutaj niestety nie możemy, sprawdzimy w tym miejscu. Wydaje mi się, że tutaj już powinno dać radę. Chociaż cholera wie. Jak nie, to pójdziemy faktycznie tutaj się ogarnąć. Może tam będzie lepiej. Wy natomiast, drodzy poznaniacy, ogarnijcie sobie karawanę. Skąpiradła jedne, poznaniaki. <laughs> Dobra, Warszawo moja, Warszawo moja, czy ty masz bibliotekę? Masz bibliotekę. Co tam masz za cuda do budowania? Gildia artystów i pisarzy, to niespecjalnie mnie interesuje. To zwiększymy trochę twoją produkcję poprzez warsztat oraz młyn wodny. Na razie. Na razie tak, a potem będziemy myśleć co dalej z tą naszą Warszawką. No tak jak mówiłem, no szału tutaj na razie nie ma. No nie mogę niestety, nie mogę. To pójdziemy tutaj. Musimy jeszcze jedno miasto zbudować, no bo tak trochę stypaśnie. Żeby tak, no jesteśmy tacy trochę ograniczeni, bo nigdzie nie idzie wypłynąć dalej, bo jesteśmy yy, w czarnej do. Zawieranie umów naukowych, to mnie nie rajcuje. Szybszy ruch po zakrętowaniu. Po oceanach, no to tu już tutaj jak dojedziemy, to wtedy będziemy mogli e, rozwiewać całą, rozwiewać tą całą mgłę i będzie pięknie. I będzie pięknie. No dobra, jedziemy dalej, no bo cóż. No, w średniowiecze już się przestraszyłem, że mi cholera ktoś już w oświecenie wlazł. No, lepiej, żeby za bardzo nie wchodzić w renesans. Ja chcę być pierwszy w renesansie. Tak jest, droga to generalnie by się tu przedała i tutaj, tutaj ci przyznam rację, że do Krakowa proszę zbudować drogę. Wyjątkowo mi dobrze podpowiedziałeś. E, tutaj zbudujemy sobie jeszcze jeden kuter, bo mamy tutaj jeszcze jedne rybki. Mm, jeszcze jedną turę. O, tutaj mamy, wokół Warszawy mamy mnóstwo niepoulepszanych pól i trzeba to powoli e, za, tą pustkę zapełniać. No bo kurde, to jest stolica, tutaj powinno być ładnie, a nie tak dupnie. Ormus prosi o futra, Ormus, Ormus, zbuduj w końcu to cholerstwo, bo ja chcę... No trochę mi przykro, bo ja chcę to, myślałem, że te perły się uda, a on się gdzieś w jakąś inną stronę rozbudowuje i mi się to wcale nie podoba.
Sprawdź tu, proszę. I co tam, doszliście? Doszliście. Dobra, i co się stało? Szczecin. A właśnie, tutaj miałem zmienić nazwę. Zmienimy nazwę, nie będzie to Ormus. Będzie to, powiedzmy... <clears throat> Co by to mogło być? Hmm. Jest tak nad morzem. Świnoujście. Nie, Świnoujście nie. E, może jakoś inaczej, może... A dajmy Lublin. Lublin. Tak, dobrze napisałem? Nie Ormus. Lublin. Bo ja Lublin napisałem. Lublin. Nie będzie Lublin. Okej. Mamy Lublin zamiast Ormuza, bo jednak Ormuz to takie dziwne, dziwna nazwa troszkę. Dobra, wy tutaj stać. Eee, tu jest jeszcze wolne pole, proszę bardzo ulepszyć. Wszystko ma być ulepszone! <laughs> Szczecin. Ale malutki Szczecinek, taki trzy domki na krzyż. Pomnik oczywiście, żebyście się ładnie rozwijali. Mm, we Wrocławiu znowu coś mam budować. Hajsu mamy w sobie, można by inwestować troszkę w... Yy... <coughs> można by troszkę inwestować w tą armię, tak więc zrobimy sobie jeszcze katapultę jedną. Musi być armia, przynajmniej mała. A ogromna to już w ogóle mi się marzy. W Warszawie budujemy tar- e, warsztat. Dobrze, niech budują. Gdańsk się powiększył i już mamy minus jeden. Niedobrze. Niedobrze. Widzicie, tak oto, mieliśmy tak dużo, a się szybko zrobiło tak malutko. Dlatego czekamy. Przejedziemy tą fizykę i potem budujemy, a może nawet kupimy tą, tego galeasa, żeby jak najszybciej poodkrywać tutaj wszystko dookoła. Może ktoś pierwszy nas odkryje, mam nadzieję, że ktoś tutaj się w końcu pojawi, bo tak trochę mi smutno i nudno. Hmm. Tak, wy tutaj musicie rozbudowywać tereny. No dobrze, dziękuję wam bardzo, moi drodzy widzowie. Mam nadzieję, że ten piąty odcinek... Piąty odcinek wam się podobał. No, co prawda robimy cały czas to samo, ale zobaczcie, że cały czas się powiększamy. A o to chodzi, żeby nasza cywilizacja się rozrastała i była piękna. O to chodzi. Tak więc bardzo serdecznie wam dziękuję i zapraszam już na szósty odcinek Zagrajmy w Cywilizacja pięć. Dziękuję wam bardzo, do widzenia, cześć!
Ej, jesteś tam jeszcze?
Jeżeli udało ci się dotrwać do końca tego filmiku, zastanów się, czy może by go tak nie zalajkować, skomentować, a może by tak dołączyć do naszego zespołu. W każdym bądź razie zastanów się nad tym przez te trzy sekundy swojego cennego czasu.
I tak nikt nie dotrwa do tego momentu.